Ostatnio zrobiłem ankietę, w której zapytałem was, czy uważacie, że mam podkręcony drop i wyniki były szokujące, bo prawie dziewięćdziesiąt procent z was uważa, że faktycznie tak jest, ale kto wie, może dzisiaj nic nie trafię i ten odcinek udowodni wam, że wcale podkręconego dropu nie mam. Ja natomiast udowodniłem, że jestem idiotą, bo zapomniałem rozpocząć tej toty ewolucji środkowego obrońcy i mi przepadła. Czajcie, poświęcam tyle czasu na tą grę, a pominąłem najlepszą darmową ewolucję w historii. Na głównym koncie, bo na drugim normalnie robię Rafaela Varana. I naprawdę nie wiem czemu, ale byłem przekonany, że można ją rozpocząć do wtorku lub środy do dziewiętnastej zero zero, a okazało się, że skończyła się ona w poniedziałek. To boli. Na pocieszenie możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, jeżeli lubicie mnie oglądać, wtedy nic was nie ominie i z góry wam za to dziękuję. A teraz startujemy już z przedostatnim pack openingiem na Toty. Natomiast ostatni pack opening na Toty zrobimy dzisiaj na streamie na Twitchu mniej więcej o dwudziestej czterdzieści pięć. Zrobimy tam cały content z S B C, otworzymy nagrody za Division Rivals i paczki ze sklepu za dwa miliony monet. Także trafienie Toty wydaje się być niemalże gwarantowane. Link do streama macie w opisie, nie może was tam zabraknąć.
Brakuje Ci coinsów, żeby zagrać najlepszymi kartami? Wejdź na supercoinsy kropka p l, gdzie znajdziesz coinsy na wszystkie platformy. Wybierz pakiet lub wpisz dokładną liczbę, jakiej potrzebujesz. Zapewniamy pełną sprawność i wygodę, o czym przekonało się już wielu dokonujących udanej transakcji. Na stronie są liczne promocje i nagrody dla kupujących i sprzedających. Zapraszamy serdecznie.
Na rozgrzewkę trzy paczki dziesięć razy osiem, trzy plus. Zaczynamy od zwykłej, nędznej złotej karty, nawet walkoutu nie ma. Mówiłem, ja nie mam podkręconego dropu. Druga paka dziesięć razy osiem, trzy i po raz kolejny się potwierdza, że ja nie mam podkręconego dropu. No to jest zwykły walkout, ale taki walkout to jest każdy w stanie trafić, prawda? Stary, to jest tylko zwykły Unai Simoni, to jest jeszcze jedyny walkout w tej paczce. No nie, nie, nie. Ja nie wiem, skąd te zarzuty o podkręcony drop, naprawdę. Trzecia paczka dziesięć razy osiem, trzy i po raz trzeci nic dobrego nie trafiam. Choć tutaj dwa walkouty były, no ale to dalej pod podkręcony drop nie podchodzi. Trzy paczki dwa razy osiem, pięć, tu w tych paczkach się nie da toty trafić, zresztą już wam mówiłem, nie mam podkręconego dropu, więc na takowe karty nie mam szans. Ale to będzie Bernardo Silva. No jak na tą pakę szczerze, to to jest git traf. Coś jeszcze może? Nie, to jest jedyny walkout, no dobra. Za wiele wymagam. Dobra, druga paka dwa razy osiem, pięć i informa mamy, okej. Nie wiem, kto jest w drużynie tygodnia, ale raczej na mnie leci żadna dobra karta. To jest chyba ten Sutalo bodajże z Feyenoordu czy z P S V. Z Ajaxu, no prawie trafiłem. Dobra, i ostatnia paka dwa razy osiem, pięć, trzecia i kończymy ze zwykłym złotym walkoutem kobiety i to jest Oberdorf. Ja już poznałem po sylwetce, ona jest taka... Taka ubita! Jeszcze druga Niemka, Pop. Paczka ulepszeń combo osiem sześć plus. Tu jest gwarancja jednej karty z walkoutem, zobaczmy. No to będzie zwykła złota karta oczywiście. I mamy prawego obrońcę z Anglii, Trent Alexander-Arnold, który mam nadzieję prędzej czy później dołączy do Realu Madryt w końcu, no bo w obliczu kontuzji Carvajala, no to w mojej ulubionej drużynie niestety nie ma obecnie żadnego prawego obrońcy tak naprawdę. Paczka trzech kart linii ataku osiemdziesiąt pięć plus, no to wygląda, jakby coś nam miało z tego wylecieć, więc po prostu weźmy się za to i nie mamy niczego dobrego. Złoty walkout kobiety, napastniczka, Polka, więc mamy wspaniałą Ewę Pajor. A kto z nią jeszcze tutaj będzie?
Jani. Taki zwykły zestaw w sumie, nie? Pora się wziąć za otwieranie poważnych paczek, bo te niepoważne z S B C nic nie dają. Tutaj mamy paczkę o wartości trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy monet. Niecałe sześć procent szans na kartę TOTY. To nie jest dużo, ale ja jestem dobrze do tego nastawiony, płacę i co zobaczę? Zobaczę złotą kartę. Kolejny dowód na to, że mój drop wcale nie jest podkręcony. Tu jest Martin Ødegaard klasyczny na podwójnym walkoucie z kimś. I to jest Thibaut Courtois, czyli mamy po prostu fodder na pika z ikoną. No jeszcze wypożyczenie Toty lub Toty ikony, także może jakaś fajna karta do testu warta plus pięć milionów. Berger nie jest warta plus pięć milionów, Rodri, ale już go mamy. I Sakina Karchaoui. No i kurde, tak szczerze, no jako że kobiety mają pierwszeństwo, to ja to oleję i wezmę Rodriego. Ostatnio jak otworzyłem pika z ikoną, to z ikony w nim trafionej cieszyłem się bardziej niż z trafienia karty Toty. Ale czy ja będę w stanie trafić dwa dobre piki z ikoną z rzędu? Myślę, że osoba z podkręconym dropem byłaby w stanie to zrobić, ale wiadomo, że ja takiego dropu nie mam, więc po prostu ujawnię sobie trzy słabe ikony. Jeśli Cole Thunder nie jest zły, czy przebijemy tego Cola w, w tym miejscu? Może ktoś dobry? Baresi dziewięć jeden, ależ fodder premium! Ale się będzie palił w S B C. Dobra, no i ostatnia szansa na coś dobrego. Nie oszukujmy się, nic tu nie będzie. No nic, zabieram Włocha, bo ma najwyższą ocenę, no nie oszukujmy się, ten pik, to był pik bez historii. Nowy dzień to nowe nadzieje na trafienie dobrej karty Team of the Year i tak szczerze to już w dupie mam to, że będziecie mi pisać, że mam podkręcony drop. Dogadałem się na dzisiaj z E A, że mają mi dać coś dobrego z paczki, a całą zabawę zaczynamy klasycznie od paczek dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus i nie ma walkoutu, więc to nie jest najlepszy prognostyk przed dzisiejszym openingiem. Dobra, druga paka dziesięć razy osiem trzy i drugi raz niepowodzenie, chociaż to jest walkout. No nie wiem, czy walkout nawet zwykły można nazywać niepowodzeniem w przypadku tej paczki, bo ja najlepszych doświadczeń z akurat pakami dziesięć razy osiem trzy plus nie mam. Do trzech razy sztuka, jak to mówią, otóż nie tym razem. Walkout jest, więc trzymamy poziom. I to będzie Trencik. pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Co w takiej paczce? No inform. Będzie tylko inform. Za każdym razem jak jest troszkę inny kolor, to liczę na to, że to będzie jakaś karta Toty. No i tutaj mamy Thibaut Courtois na podwójnym walkoucie z informem Sutalo. Trzy karty linii obrony osiem pięć plus. To może jakiś Toty obrońca. Może jej zobaczy, że pominąłem tą ewolucję Toty na środku obrony i dadzą mi jeszcze lepszą kartę. Nic bardziej mylnego. Jest inform i to będzie Sutalo, sto procent. S O, o Niemcy. Okej, to jest tak, na podwójnym walkoucie z informem. Mail osiem siedem, no dobra, informów na pewno nam nie zabraknie na kolejne S B C. Pora przejść do tak zwanych konkretów. Gwarantowana paczka ikony Toty lub wyróżnień Toty. Oprócz tego dwadzieścia pięć kart osiemdziesiąt cztery plus tutaj mamy gwarantowanych. Na taką zwykłą kartę Toty tu są cztery procent szans, nie za wiele, ale tu się skupiamy na tych ikonach Toty i wyróżnieniach po prostu, prawda? Płacimy czterysta siedemdziesiąt pięć koła i co? I co się tu wydarzy? Jest wyróżnienie Toty, ale jakie? Prawa pomoc, Brazylia, Liga Saudyjska, nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje. Jakiś inform chyba. To jest chyba inform Malcolm, dobra. Kogo on przyprowadził? No pokaż. Jak menią.
Klasyk klasyków. Nie da się trafić innej karty Toty Honorable Mentions oprócz Mainoo, Nico Williamsa i Gwin. Naprawdę mam wrażenie, że graniczy to z cudem. I w ogóle patrzcie na resztę kart w tej paczce, jaka to jest tragedia. Te duplikaty tak szczerze też słabo nie wyglądają. Nawet foderu dobrego nie dostaliśmy. Dlatego zawsze wam powtarzam, żebyście nie otwierali paczek ze sklepu. Jest to statystycznie ekstremalnie nieopłacalne. Pierwsza paczka dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus na testa. Są one nielimitowane, a jak się przywitamy z nimi? Walkoutem. Mogło być gorzej. Już widziałem, że w tych paczkach nieraz ludzie walkoutu nie mieli, a my od razu Harry'ego Kane'a trafiamy. To jest jedyny walkout w tej paczce, ale za to całkiem solidny, nie? Wracamy do płacenia za paczki, bo wydaje mi się, że to jest jedyny sposób na to, żeby trafić kartę Toty faktycznie. Pora na paczuchę sto razy osiemdziesiąt dwa plus, w której to mamy siedem procent szans na drużynę roku. To jest stosunkowo dużo. I ja wierzę w to, że ta karta tutaj będzie, więc tym razem za pońcy. Dajmy szansę pońcom i co? I złota karta, chłopie, złota karta, niewiarygodne. W paczce sto razy osiemdziesiąt dwa plus trafiam złotą kartę Alissona na podwójnym walkoucie z jakimś nędznym Lautaro Martinezem. Nie, nie, to jest zdecydowanie za duża cena za taki foder. I tu jeszcze naprawdę są głównie osiem dwójki, osiem trójki w tej paczce. Kolejna paczka dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus i zaraz lecimy z kolejną paką ze sklepu. Toty! Toty! I kto to jest? S O! Włochy! Ikona i Toty! Ikona i Toty! Co to jest za paczka? Co to jest za paczka? Czy to jest Maldini? Nie! Nie! Ikona Toty! Cannavaro, aha! Już nie wiedziałem, już, nie, już zgłupiałem. Zgłupiałem totalnie. Ale jest Fabio Cannavaro. Jest Fabio Cannavaro, więc odblokowaliśmy pasmo nieszczęść. I jest warty pół miliona, nie? Ciekaw jestem, jak ten Fabio chodzi w grze, bo w statystykach i w playstylach wygląda pięknie. No w defie ma praktycznie wszystkie najważniejsze playstyle. Co to jest kurwa akrobata? Akrobata na defensywce? To on będzie przewrotkami piłki wybijał, tak? Zamiast głową, bo on niski trochę jest, nie? Metr siedemdziesiąt sześć. Damy radę, damy radę. Legendą Realu Madryt yy, chętnie pogram. Ale w pierwszej kolejności już myślałem, że nie wiem, leci mi jakiś Nesta lub Maldini plus jeszcze Toty. Dobra, od razu go do składu wrzucę i tu ten Militao, który czekał i czekał i się nie doczekał, żeby go do ewolucji wrzucić. Więc zamiast Edera Militao w wersji Toty Evo będziemy grali sobie Fabio Cannavaro. Co dla mnie jako dla fana Realu jest jak najbardziej okej. Dobra, po prostu to otwieram, co ja tutaj będę gadał. Może kolejna Toty ikona, może karta Toty, kto wie? Kto wie, jest Toty nominacje, może być dobrze. Proszę, niech to nie będzie Mike Maignan, ale może to będzie podwójna Toty nominacja, proszę. To musi być podwójny walkout Toty nominacji. Mike Maignan przyprowadził. Kogo? Musiale, no dobra, dobra, no. W końcu trafiłem jakąś kartę Toty nominację, która nie jest Gwin, Mike'em Maignan i Nico Williamsem. To jest sto tysięcy końców. No dobra, jednak trochę mniej. Ale mamy, mamy progres, panowie, tak? Musieliśmy zacząć gdzieś przepalać ten wyżej oceniony foder, bo na paczki osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia to się przepala karta osiem trzy, osiem cztery, osiem pięć overalla. No ale już się nam zapychał magazyn duplikatów kartami wyżej ocenionymi, więc zrobiłem pika z ikoną. Otwieramy tego piczka i środkowy może na start. Kto tu będzie?
Raz. Zaczęliśmy najlepiej, to teraz może to miejsce. Kogo tu mamy? Mamy Barnesa, okej, czyli na razie dwie ikony Thunder osiem dziewięć. Tu musi być dobrze. Błagam, no. Garrincha, okej, okej. Dawno nie trafiłem brazylijskiej ikony. Bardzo dawno. Nawet nie wiem, czy to nie jest pierwsza sensowna jakkolwiek brazylijska ikona trafiona przeze mnie w E A F C dwadzieścia pięć, także zabieramy pana Garrinchę. On niestety nie jest na tyle dobry w tej grze, jak powinien być, bo to był przewybitny piłkarz, jeden z najlepszych e, swoich czasów, w latach sześćdziesiątych bodajże. Trochę tego pejsiska tu zawsze brakowało, no nie? I taki jakiś był zawsze trochę niepozbierany tej Garrincha w tej gierce. Ogólnie warty prawie pół miliona, więc to i tak jest dwu z tego pika oczywiście. Ja wiem, że, że ja ten traf powinienem szanować i szanuję, ale nie oszukujmy się, w moim składzie brazylijska ikona niestety miejsca nie znajdzie. Wracamy do sklepu, by wydać kolejne, ostatnie już na dzisiaj monety. No zobaczmy, czy będzie TOTY, tak po prostu, czterysta pięćdziesiąt koła zapłacone i co? I jest Thunderstruck karta, bo tutaj te eventowe są gwarantowane. Sio, Chorwacja, Eredivisie i to jest ten Inform Sutalo. Czy on tu może kogoś dobrego przeprowadzić? Jest szansa na to jakaś, czy nie? I to jest Ashley Cole, ikona Thunder. To jest, to jest właśnie to, na co liczę, otwierając paczki podczas TOTY. Właśnie jeszcze go Cola chciałem trafić. Ty, on ponad sto koła dalej warty, ciekawe. Wiadomo, ikona Thunder, fajnie, fajnie, he, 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 ale no nie, nie, bądźmy poważni. I na koniec jeszcze przypominam, że ostatni pack opening na TOTY zrobimy dzisiaj na streamie na Twitchu mniej więcej o dwudziestej czterdzieści pięć. Zrobimy tam cały content z S B C, otworzymy nagrody za Division Rivals i paczki ze sklepu za dwa miliony monet. Także trafienie TOTY wydaje się być niemalże gwarantowane. Link do streama macie w opisie, nie może was tam zabraknąć.